No dobra, tak czy siak, tutaj mamy e, danie w pierdzielu typowi, który wygląda identycznie jak ten poprzedni.
All that is asked is an honest day's work. A small sacrifice for great rewards.
Nie ty.
Who knows what the future holds? What tragedies tomorrow may bring? Defend against an uncertain future. Protect the ones you love. Work hard,
Ty, ale chwila, tutaj są napisy? Audio. Uh, graphics, shadows, resolution, brightness, level of details, H U D elements, ohoho. Serio? Customize controls, gameplay, o. Ha? Tutaj nie ma... Tutaj nie ma napisów? O Jezu, przez chwilę coś mi się ścięło. Dobrze, nagrywa dalej. E, kamera. Nie no. Nie ma napisów w tej grze. Serio. W sensie ja rozumiem to, co on mówi, ale ja nie wiem, czy wszyscy po prostu rozumieją. Jaka patologia. Chyba że jestem ślepy. Eee, e, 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 e. Nie no, nie ma, no nie ma, no nie ma. Ja, no dobra, no wybaczcie, no. Additional memories.
and you will be rewarded.
Sorry. Nie wiem, co mam zrobić.
Talal provides.
And you shall be rewarded. Salam alaikum, brother. Salam alaikum. Allah bada bala. Nie no, nie chcę być... I don't want to be, you know, be portrayed as racist, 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 el racisto. Ale on tak gada, uu, tylko nie zwracaj uwagi na randomowego typa, który macha ręką. Nie, nie odwracaj się. Nie odwracaj się. Mogę ci tu już naklepać? Dobra, elo. O, sorry. A, tutaj widzę, że nie mogę kontry robić. Ty typie! Czemu nie mogę go złapać? Typie, kurde. Dobra. Gadaj! Woo! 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 <laughs> Co? Co tu się dzieje? Co tu się właśnie stało? No nie! Gościa wyjebało w kosmos, w ogóle się zapadł pod ziemię. Ty, no nie mówcie mi, że to mi po prostu się zepsuło. Dobra, odejdę stąd na trochę. Spierdalaj. Jezu, no nie, ta gra jest po prostu niemożliwa, ale... To było zabawne mimo wszystko. Dobra, jest.
These are troubled times in which we live.
Zamknij się.
Food is scarce, money tight, but it need not be this way.
Zaraz będzie ciemno. Dobra. Poczekajmy.
There are opportunities for those with the courage to them.
Poczekajmy.
Who knows what the future holds? What tragedies tomorrow may bring?
Ja nie wiem.
Defend against an uncertain future.
Jakie tragedie jutro może przynieść?
Protect the ones you love. Work hard and you will be rewarded. Talal provides.
Dobrze, dobrze, tak, salam alejkum i tak dalej, chodź. Kici, kici, miał, miał. Ach, koleżko, chyba pobiłem twojego brata bliźniaka, ogólnie go też zabiłem. Mam nadzieję, że nie będziesz zły. I powiedz mi ogólnie to, co wiesz, bo jakby no nie mam czasu, tak? Jakby fajnie by było, gdybyśmy to zrobili jednak szybciej niż wolniej. Możesz gościu nie kasłać na mnie, w ogóle zachowaj dystans społeczny. O sorry, niech cię... Kto, kto ty, ty, jak ty? Kto ty? Jak ty mnie nazwałeś? No nie ma mnie tu. Jestem uczony. Dobra, super, uwierzył mi. Devil. Dobra, chodź, walczmy. Pup. Tym razem nie będę nim rzucał, bo rzucanie nim sprawiło wtedy, że się tak zbugował. No, spokojnie. No nie mogę się na niego zamachnąć, bo on szybciej macha. Dobra. Uff.
I have nothing to say to you.
Dziękuję.
Speak to me or speak to God. It's your choice.
You won't stop the work he does. Cannot stop it.
Stop what? What work?
He prepares them for the journey.
Ty postanów... No dobra.
Journey where?
They are held in his warehouse, and when the time comes, they are sent to Akka.
Where is this warehouse, and why Akka?
Talal tells me what I need to know, nothing more. It is safer that way.
For him, perhaps, though not, I fear, for you.
Zabij go. You dead, bro. You dead? Go to Allah. Woo! No i poszedł do... O nie, nie! Allah go chyba rozrywa na kawałki pomocy, co tu się dzieje? Nie patrzę na to, biedny człowieku, nie patrzę na to. O, hu, hu. Zamienił się w jakiegoś... Kurwa, sam nie wiem. <laughs> Wpadł do... A nie, chciałem powiedzieć, że do kościoła, ale to jest chyba po prostu jakiś mur. Fajnie masz, dobra kolego, to żegnam, miłego nieżycia. Ja lecę dalej. Nie mam czasu. <laughs> No tutaj mamy Informer Flag Challenge. Challenge. To róbmy challenge. Cinnamon Challenge. Zróbmy sobie te challenge. Zobaczymy, <clears throat> czy to będzie coś trudnego. Chyba typa spotkam na dachu, mam rację? Bo chyba tych, tych, tych flagowych to ja tam na... No dobra, suń się. O Jezu, straszne, bo ktoś na ciebie wpadł. Popłacz się jeszcze, dziewczynko.
A nie, jest tam, dobra. Woo! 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 Hello!
Is this the great Altair before me? What an honor.
Salam alejkum.
You must be here for a very important mission. Maybe I could help you.
W życiu. Przyszedłem kupić nową szatę.
I have been eavesdropping and I have learned much. However, I have erred. I had some Masyaf flags to deliver to the bureau leader, but I lost them when attacked by thugs.
Mhm. O!
Could you find them for me?
Twoja niekompetencja po prostu jest przerażająca.
I must be back to my mentor before he returns from the market, so you must be fast as the wind.
Dobra, gdzie są te flagi? A tu. Szybko. Szybko. O, nie lubię takich rzeczy. W sensie w tej grze. <laughs> Bo ogólnie to lubię. Okej. No nie! Co ty robisz? Altair ruch. Jezus Maria, ty to masz po prostu coś z drewna naprawdę. Zebrałem? Chyba zebrałem, nie? A to dlatego jest tak dużo tych flag do zebrania chyba. O Jezus Maria. Dlatego, bo po prostu są te challenge, ale ogólnie to chyba nie jest ich aż tak dużo w takim razie. Ostatnie flagi dwie. Łatwo. Nie! Nie! Szybko, złap się tej drabiny. Szybciej! Szybciej! Dobra, puść się, Jezus Maria. Dobra, jestem. Przyszedłem.
That is great. I knew I could count on you, Master Altair.
Minuta pięćdziesiąt osiem mi została, kolego.
Here is what I learned from listening to the guards near the Dome of the Rock. They were talking about the man named Talal. They said he has many loyal followers, all of whom will readily give their lives for the man. If their master is in danger, they are sure to intervene, giving Talal time to escape. That is all I know. I hope my small contribution will help.
Dobra, e, grazie. Grazie, senior. E, tutaj mamy biuro. Pickpocketujemy w takim razie sobie teraz. Dobra, czyli wiemy, że tutaj chodzi o jakiegoś tal... No kurwancka niedola, no. On nagle umiecie biegać, tak? A wcześniej jak chodzi o to, żeby kogoś eskortować, to chodzicie jakbyście chcieli, a nie... No co ty w ogóle robisz? Alta... Zastrzelę się! Dziękuję. Boże jedyny. E, tak, no. Ta gra jest bardzo, bardzo konsekwentna. Kocham to. E, tak, idziemy okraść typa. Albo typiarę, ale to chyba typo. O, biuro. Dzień dobry. Thousands of coś tam, coś tam. Ile mamy tutaj? Jezu, już godzinę nagrywam, a tak naprawdę z tego to pewnie tylko piętnaście minut jest materiału X D. Dobra, mm, jakby nie zwracajcie na to uwagi, że większość, większość gry to praktycznie jest y, tylko i wyłącznie chodzenie po wieżach.
Dobra. Łup. Au. Dobra, elo. O, flaga. Niam.
What would make someone...
Shut the fuck up. Dobra, podsłuchujemy.
If the guards won't take action, it falls to us to do something.
What you propose is madness.
But necessary. How many more will we allow to go missing before the people take a stand?
It does not affect us.
Not yet. But if we continue to do nothing, it will.
And what do you propose?
I've watched the man, learned everything there is to know about his operation. It's all here on a map I've made. He inspects his stock every day at the same time. This is when I'll strike.
Dobrze wiedzieć.
So you have a piece of paper. It won't save you when you're discovered.
Piece of paper.
Won't shield you from their swords and arrows.
If all goes well, it won't come to that.
Ale w ogóle mają kapciuszki, widzicie to?
Anyway, it's a risk I'll have to take.
Jakie piękne klapeczki. Nice.
Wish me luck, my friend.
Indeed, you'll need it.
Wszyscy w takich chodzą praktycznie. Świetnie w ogóle, jak to miło z ich strony, że oni tak głośno rozmawiają na ulicy. Ojeju. Będzie szedł akurat w tę stronę, prawda? Dobra, koleżko. No nie mów, że idziesz też w tę stronę, no. O, chyba nie, chyba nie, chyba nie, chyba nie. Dobra. Nie zwracaj na mnie uwagi. Jestem nikim. Nie chcę punch. Chcę go. Pickpocket. Pup, pip, pup, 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 pup. No, no w ogóle się patrzy na mnie. What the fuck? O nie, gdzie to zniknęło? Dobra, wszyscy wiemy. E, lecimy dalej. Informer Assassination Challenge. Challenge. Orange. Dobra, możesz już przestać? A, dobra. To ja po prostu nie kliknąłem. A, tak. O Jezu, Goebbels? Jaki Goebbels? Dobra, kolego. Ała, nie tak łatwo, koleżanko. Dobra, leż już. O nie, kto to mógł zrobić? Nie wiem. Suń się, kobieto. <laughs> O nie. Jeszcze mizogin jestem. Hello, mister Guards. How are you doing? Dobra. Assassination musimy teraz dokonać jakiegoś. Dobra, shut f...
Anything I can help you with?
Shut f... U.
Anything at all. You, sir!
You are wise, which is why you come to me.
You look like you need something. You'll find it here.
U, dzień dobry. Dobra, to gdzieś tutaj jest. Rozejrzyjmy się spokojnie. Dzień dobry. Oho.
When will he stop acting like a fool?
How bizarre. Safety and peace, Altair.
O, sorry.
We live in harsh times, do we not? I am in an ocean of trouble. I had a mission to investigate some strange disappearances in the Rich District, and Talal's men saw my face.
Mhm.
My status is compromised. Would you be kind enough to eliminate them for me in exchange for the information you seek?
Pewno. Dobra. <clears throat> To... A, dobra, mam zaznaczone ich. Jak daleko są? A są zaraz przed nami. <laughs> Okej. To daleko nie uciekłeś od nich, na to wygląda. No, zejdziesz? Nie zejdziesz?
Oh my.
Jeden jest tutaj. To nie ja.
Coins. All I ask is for a few coins.
Nie dostaniesz nic ode mnie, kobieto, idź do pracy, elo. Do widzenia, do widzenia. Idź se pracuj, cześć, pa. O, dobra. O, flaga. Dobra, jebacie. <laughs> Eee, gdzie jest ten typo? Tutaj. Hello. Wow. Dobra, ten challenge był gigantycznie ciężki. Ja nie wiem, jak ja sobie z tym poradziłem. <laughs> A oni są też asasynami, czy to są jacyś po prostu messengerowie? W sensie, że posłowie.
Altair, you're rid of the ones who knew me? Excellent. Here's what I learned about Talal. He's a powerful slaver who occupies an area north of town, near the Barbican.
Okej, mów.
He pays a tribute to the city guards so he can operate in the shadows. But from what you showed me today, I'm sure he will share the same fate as the others. Thank you again, Altair.
No, no problem. Okej. Powerful slaver jakiś tam, ktoś tam. Dobra, mamy jeszcze ostatni... A, dobra, mamy ostatnie, czyli podsłuchiwanie. No dobrze, to jest ostatnie przed asasynacją. Tak więc e, pójdźmy. Przepraszam, panowie i panie. Oczywiście nie wykluczajmy. E, tak, to jest daleko. A, jestem już obok, dobra, zapomniałem, że te mapy są takie umownie duże. Dobra, ale to jest w środku, rozumiem. Ja jestem uczony.
What is it?
Halo? Dlaczemu? Jak mam tam wejść? Chyba że to nie jest w środku wcale. Oj, przepraszam. Nie, no to jest w środku. Eee, ale przecież nie mogę tam wejść chyba z, z dupy tak po... A, dobra, już wiem. <laughs> Hehe. Udajemy oczywiście uczonego, oczywiście. Ja jestem taki grzeczny, uczony. Tylko mam nóż na plecach, już mówiłem. To dla bezpieczeństwa. Oczywiście trudne czasy, niebezpieczne. Tutaj na każdym kroku niebezpieczeństwo. Przepraszam, dziadku, przechodzimy, jesteśmy mądrzy, ty nie. Yy, I tak dalej. Ja nie wiem w ogóle, w czym uczeni jesteśmy. Chyba w piśmie, nie? To są jacyś po prostu mnisi. Przynajmniej tak wyglądają. Dzień dobry.
No dobra, git. Yy, dobra, już. Mhm. Usiądźmy sobie. A, dobra, nie to, to. Teraz.
He's a coward. If it wasn't for the money, I'd be long gone.
You're either stupid or blind. Maybe it's both.
How can you say that?
You didn't see what happened.
I saw well enough. Our caravan was attacked, and the first thing he did was flee.
No, he didn't run.
What are you talking about?
Do you forget what became of the men who attacked us?
Felled by our archers, thanks be to God.
Not our archers, him, alone.
So you're saying he saved us?
Yes, he headed for higher ground and used his bow to kill them.
I... I had no idea.
The man's a master archer. You do well to remember that.
A, dobra, już pamiętam, kogo będziemy w ogóle bić. Teraz jak to powiedzieli, to mi zaświtało, że to będzie ten e, łucznik. On chyba w ogóle będzie... E... Tak, on będzie uciekał przed nami i będzie do nas strzelał z łuku. Dobra, pamiętam, pamiętam. Przepraszam, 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 Jezus. Ała, ała, ała. Przepraszam, przepraszam, przepraszam. Przepraszam, przechodzę, przechodzę. Hop, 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 hop. Jejciu. Dobrze. Chodźmy tak to do biura. <clears throat> Dowiemy się czegoś na temat y, tego. A czy tutaj przypadkiem w Jerozolimie nie ma tego typa bez ręki? Kurde, ja nie pamiętam, w którym on mieście stacjonował. No, poczekamy, aż mi się skończy gonitwa. <laughs> To się otworzy może od razu pode mną. Bureau closed. Hide to become anonymous, so you can enter the Assassin's Bureau. O. Przepraszam? O. Sorry, epet mi upadł. O, przyszedł. No, zapraszam. No bij się ze mną, a nie. Pup. Pup. Woo. A ciało wpadnie tutaj. Ach, nie widzę nawet. Dobra, lecimy. Tak, typ bez ręki.
Safety and peace, Malik.
Your presence here deprives me of both. What do you want?
Al-Mualim has asked.
Ask that you perform some menial task in an effort to redeem yourself. So be out with it.
Very well, here's what I know. He traffics in human lives, kidnapping Jerusalem's citizens and selling them into slavery. His base is a warehouse located inside the Barbican, north of here. As we speak, he prepares a caravan for travel.
I jest łucznikiem zajebistym.
I'll strike while he's inspecting his stock. If I can avoid his men, Talal himself should prove little challenge.
Little challenge? Listen to you. Such arrogance.
Are we finished? Are you satisfied with what I've learned?
No. But it will have to do.
Dawaj piórko. Ło. Ale czepnął tą książką. Dawaj pióro. Uuu. Piórko. O, piórko. Dzięki, Bynio.
Rest, prepare, cry in the corner. Do whatever it is you do before a mission.
<laughs> Tak wyzywać Altaira?
Only make sure you do it quietly.
Ej, no grzecznie, bo będę płakał na serio przez ciebie. Dobra, elo, mordo.
Fast forwarding memory to a more recent one.
Fast forward memory. No okidoki, moi kochani. To będziemy sobie kończyć na ten moment. Ja wam pięknie dziękuję. Assassination dopiero w następnym odcinku, tak więc jeżeli chcecie, to zostawcie łapkę. Jak nie chcecie, to też zostawcie łapkę. <laughs> Zostawcie komentarz, cokolwiek. E, dziękuję za wszystkie e, łapki w górę, za w ogóle obejrzenie i do następnego odcineczka po prostu, który będzie po prostu za następne dwa dni, bo tak co drugi dzień wrzucam. Mm, czy nie za dwa dni, tylko po prostu za, za jeden dzień? No, co, no whatever, wiecie, o co chodzi, co drugi dzień. Tak więc, no oprócz weekendów. Tak więc dziękuję pięknie i do następnego odcinka. Elo.